Pies w bloku. Tak czy nie? Dzisiaj poruszymy bardzo ważny temat, ponieważ gdy mówimy o posiadaniu psa, często mówię o mieszkaniach, o życiu w blokach i tutaj raczej nigdy nie stawiam tego jako jakąś wielką przeszkodę, jeśli chodzi o posiadanie psów. Nawet tych dużych. Tylko niektóre psy, psy, które na przykład potrzebują dużych przestrzeni, czyli takie psy jak owczarek kaukaski, środkowoazjatycki, są psami, które jednak należą do psów niezbyt nadających się nie tyle do bloków, co do miast w ogóle. Jeśli nie mają dużej przestrzeni do pilnowania, wtedy jest problem. Ale większość psów, o których mówię, to są psy, które jak najbardziej, prawie wszystkie psy, są psami, które w tych blokach potrafią się odnaleźć. I właśnie dzisiaj porozmawiamy sobie na ten temat. Czy pies w bloku to dobry pomysł? I zacznijmy od ilości miejsca. Oczywiście nie może to wyglądać w ten sposób, że jest to mieszkanie, które będzie za małe nawet dla nas. Pies też musi mieć miejsce, gdzie będzie jego legowisko, gdzie będzie jego miska, gdzie będzie mógł się nawet przemieszczać. Tylko wbrew temu, co się niektórym wydaje, pies wcale, jeśli zapewnimy mu te inne potrzeby, tego miejsca tak dużo nie potrzebuje. Nie oznacza to, że ma mieć minimum tego miejsca, ale nawet nieduże mieszkania, jeśli nie jest tam zbyt tłoczno, będą nadawały się, żeby ten pies tam był szczęśliwy. Tylko że jest jeden podstawowy warunek. Musimy mu zapewnić wszystkie potrzeby, które ma każdy pies. Potrzebę ruchu, potrzebę, która jest potrzebą niejako poznawania świata, czyli coś, co często można po prostu powiązać poprzez spacer z potrzebą ruchu i potrzebę naszej uwagi, bycia z nami. Gdy to mieszkanie jest nieduże, gdy jesteśmy w bloku i to mieszkanie nie jest jakoś gigantyczne, to ta możliwość bycia z nami jest <laughs> łatwo zaspokajalna, ale tu chodzi też o bycie zauważonym, bycie zauważanym przez opiekuna. Pies to widzi. I tutaj, jeśli chodzi o potrzebę ruchu, czyli po prostu spacery, to jest to rozwiązanie, które jest niejako odpowiedzią na to, czy pies może być, żyć w bloku. Od tych najmniejszych do tych największych. I tu często te małe psy będą miały większe problemy niż psy średniej wielkości, czy też psy duże. I oczywiście oznacza to, że musimy z nim spacerować więcej niż w przypadku psa, który ma jednak troszkę większą przestrzeń. I tak, ogród wcale nie rozwiązuje problemu ruchu w przypadku psa, nie rozwiązuje problemu chodzenia na spacery, co dla wielu osób jest właśnie problemem. To nie jest tak, że mając na przykład duży ogród, duży plac, dużą przestrzeń, musimy zrezygnować, możemy zrezygnować ze spacerów. Tylko że w przypadku posiadania psa w bloku musimy wiedzieć o tym, że ta potrzeba ruchu jest z reguły większa. Musimy im zapewnić więcej czasu na zewnątrz i gdy zapewnimy naszemu psu tą odpowiednią dawkę tego spaceru, tego ruchu, węszenia i tak dalej, on w domu już tego ruchu nie potrzebuje. W domu odpoczywa, w domu śpi, w domu może się z nami pobawić w takie rzeczy, które nie wymagają większej przestrzeni. Więc jeśli chodzi o ilość miejsca, jeśli chodzi o potrzebę ruchu, wcale nie jest tak źle, jeśli chodzi o nasze bloki, nasze mieszkania. To nie jest coś, co wyklucza posiadanie psa. Tylko że jest też kolejna rzecz. Pamiętajcie, że psy w bloku oczywiście muszą mieć zapewniony ruch, zapewnioną naszą obecność i muszą być nauczone, jak znosić samotność. Nie wiem, jak dużo z Was mieszka w blokach, mieszka w jakimś mieszkaniu, a w pobliżu Was jest ktoś, kto ma psa i niestety ten pies ma problemy i nie jest nauczony zostawać samemu, czy też zostaje na zbyt długo samemu i po prostu odreagowuje. I niestety to odreagowywanie jest na przykład często poprzez szczekanie. Szczekający pies, super. Niektórzy po to mają psy, ale ujadający, ciągle szczekający pies to jest spory problem dla sąsiadów, dla nas. Więc to też jest duża rzecz, ponieważ może nam to nie będzie przeszkadzało, ponieważ jesteśmy w pracy czy gdziekolwiek indziej, ale dla naszych sąsiadów będzie to przeszkadzające. A przecież chyba nie o to chodzi w życiu z innymi ludźmi, żeby im przeszkadzać na przykład poprzez szczekającego psa, który ma problemy, ponieważ nie został nauczony, jak być samemu, nie został tak wychowany, żeby to był w stanie znieść. I to jest spory problem. I to jest niezależnie problem od tego, czy mieszkamy w mieszkaniu, bloku, czy w pojedynczym domu. I do sąsiadów mamy kilkanaście, kilkadziesiąt metrów. Szczekający pies i tak będzie ujadał i przeszkadzał. I to jest problem, który nie występuje tylko w blokach, tylko w blokach jest bardziej zauważalny. Więc nauczenie psa to też jest wymagają, wymagamy tego od siebie. Powinniśmy od tego od siebie wymagać, żeby nasz pies był szczęśliwy, żeby nauczyć go, że tak to nie powinno wyglądać, że on nie może ujadać, on nie może mieć problemów z tym, że nas nie ma. Jeśli oczywiście nie ma nas w jakiś mądry sposób. No ale do pracy chyba większość z nas musi chodzić. Co oczywiste, mamy też inne obowiązki. Więc drugą kwestią jest nauczenie tego psa, żeby zachowywał się, żeby umiał zachowywać się tak jak trzeba, gdy nas nie ma. Ponieważ w przypadku mieszkania w bloku jest to przeszkadzające, jest to irytujące w przypadku naszych sąsiadów. Oczywiście niektóre rzeczy są rzeczami, których nie ominiemy. Pies musi wychodzić na siku in, za innymi potrzebami. Tutaj, gdy mamy dom z ogrodem, niekiedy wystarczy otworzyć drzwi i wypuścić tego psa. Mniejsza przestrzeń to, uśredniając, więcej sierści na metr kwadratowy. Psy, niektóre bardziej, niektóre mniej, gubią tą sierść. Pielęgnacja nie zawsze jest czymś, co jest w większości w stanie wyeliminować to gubienie sierści, a mieszkania z reguły są mniejsze i ta przestrzeń jest mniejsza, co przekłada się oczywiście na większą ilość sierści. O tym też trzeba pamiętać, o tym wyprowadzaniu też. Pamiętajcie też o schodach. Tutaj nie każde bloki mają windy. I tak pies może bez problemu korzystać z windy. Tu nie ma żadnych problemów. Robią to od... Windy, windy istnieją od ponad stu lat, tak po, w powszechnym użytku z tego co wiem, więc tutaj to nie jest dla nich nowość. Schody. Schody też są problemem. Małe psy, stare psy mogą mieć problemy z wchodzeniem po schodach. Niektóre psy, takie jak jamniki, nie powinny wchodzić po schodach i tak dalej, i tak dalej. A wnoszenie, znoszenie to też jest spory problem. Nie zapominajmy też, że mieszkanie, które z reguły jest mniejsze od y, życia w domu, to też coś, o czym warto wspomnieć, intymność. Pies na małej przestrzeni będzie często z nami cały czas. O tym też warto pamiętać i chciałby nam towarzyszyć zawsze cały czas, ale o tym też warto pamiętać. Więc psom w bloku wystarczy zapewnić tego, czego potrzebują. Ruchu, możliwość węszenia, poznawania świata, miejsce, żeby mogły się położyć, żeby mogły odpoczywać, odpowiednie warunki, żeby mogły to robić i wtedy nie będzie problemów. I czy to będzie mały, średni czy duży pies, to powinno oczywiście być możliwe. Większy problem jest, gdy mówimy o psach, które jednak potrzebują przestrzeni. Tylko że raczej nikt nie decyduje się na takie psy, nie powinien decydować się na takie psy, będąc w bloku, będąc, żyjąc w mieszkaniu. No ale to jest też problem. Czyli musimy zapewnić im to, czego trzeba, a w tym mieszkaniu, w tym bloku one tylko niejako odpoczywają, śpią, są z nami. I wtedy nie powinno być żadnych problemów. Tylko że może to oznaczać dla nas więcej czasu poświęconego na spacery, na wyprowadzanie na, za potrzebami i tak dalej, i nauczenia ich, ale to jest, no, to dotyczy wszystkich właścicieli, opiekunów psów, żeby one były w stanie znosić tą samotność, kiedy nas nie ma. To jest ważna sprawa i myślę, że wtedy, tak czy nie, tutaj odpowiedź jest oczywista, tak. No i żeby to nie wpływało w jakiś kolidujący sposób w, z naszym życiem. Tu też warto o tym pamiętać, że to też jest ważny element, żeby ten pies nie przeszkadzał. Niektórym pies przeszkadza, w niektórych warunkach pies może przeszkadzać, więc ta decyzja też powinna być przemyślana. Ale komuś, kto ten pies może przeszkadzać, to będzie przeszkadzał i na trzydziestu, i na trzystu metrach. A jakie jest wasze zdanie? Czy psy w blokach to coś przeszkadzającego, czy to coś dopuszczającego, czy wy jesteście posiadaczami takich psów? Czy sprawia to jakieś większe problemy, niż gdybyście mieszkali w jakimś domku jednorodzinnym z dużym ogrodem? Zapraszam do dyskusji. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do usłyszenia ponownie. Dziękuję tym, którzy wspierają poprzez Patronite'a, postawienie symbolicznej kawy, komentarz z super podziękowaniem. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.